Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, podam wam teraz troszeczkę moich modów. Tam sporo widziałem komentarzy było o te mody. Słuchajcie, ja nie mam jakiejś tam wypasionej super paczki. Po prostu tylko kilka modów tam jest, do których jestem przyzwyczajony, czyli przede wszystkim X V M oraz celownik. Celownik historyczny, który można ustawić na taki, który był chyba w Stugu, w Jagdpanterze, w czołgu T pięćdziesiąt cztery, w I S U i tak dalej. <clears throat> Teraz wam pokażę, o co chodzi. Uwaga. Na pulpicie pewnie macie skrót do World of Tanks, yy, więc musicie zrobić tak. Tutaj otwórz lokalizację pliku yy, i gdzieś tutaj sobie wkleić katalog osiemset dziesięć. Wchodzimy do res mods. I teraz tak, ja może w osobnym oknie sobie to otworzę. Yy, więc jesteśmy w World of Tanks res mods. I teraz ode mnie ściągniecie ten plik, który nazywa się osiemset dziesięć. Rozpakowujecie to. Wypakuj tutaj. Macie cztery katalogi. Jeden katalog nazywa się X V M. Katalog X V M musi być wrzucony tutaj. Czyli tak ma wyglądać ścieżka. U, oczywiście u was jakiś inny dysk może być. W każdym razie w World of Tanks res mods. Tutaj musi być X V M, u mnie jest w tym miejscu. Musicie tutaj go skopiować. Następnie wchodzicie do zero kropka osiem kropka dziesięć. W ogóle nie patrzcie na to, jakie ja tutaj mam pliki. I te trzy pozostałe katalogi, scripts, G U I i content, musicie wkopiować tutaj. Jeżeli już jakieś macie, to tam wam wyskoczy komunikat, że już coś takiego jest i czy chcecie zamienić. Oczywiście tak, chcecie zamienić, nadpisać i tak dalej. Taka wskazówka dla was, celownik ustawiajcie sobie w grze, czyli wejdźcie do gry, spokojnie tam poświęćcie tą jedną bitwę, yy, i escape i wtedy po prostu celowniczek sobie ustawicie taki, jaki wam odpowiada. Yy, najlepiej się to tam robi, ponieważ yy, jak zrobicie to w garażu, to po prostu nie widzicie na tym obrazku celowników. Musicie po prostu w, w grze, w bitwie to zrobić, ustawić jakiś celownik, zapisać, yy, wejść do bitwy, zobaczyć, jak on wygląda. Jeżeli nie odpowiada wam, escape, yy, jeszcze raz sobie zmienić w opcjach i tak w kółko, aż w końcu znajdziecie ten, który ja mam, albo jakiś tam inny wam się może spodoba. No dobra. To tyle. Chyba dosyć proste to wszystko jest, <laughs> także nie ma sensu tego tłumaczyć. Yy, żegnam się z wami i do usłyszenia.